Wtórna wiktymizacja. Dzisiaj taki temat, ale zacznę od wiktymizacji. Jest to proces stawania się ofiarą w wyniku szkody, rany, traumy, bądź też jakiegoś zdarzenia, przestępstwa. Żeby zrozumieć, czym jest wiktymizacja i na czym polega ten proces, to trzeba znać też fazy. Po pierwszym zdarzeniu jest faza szoku, niedowierzania, zupełnie niedopuszczania myśli, że coś się stało. W tym momencie nie ma zupełnie kontaktu z ofiarą, następuje odrętwienie fizyczne, emocjonalne i psychiczne. Po tej fazie jest faza dezorganizacji. I tutaj może się pojawić bardzo dużo różnych emocji, nad którymi nie panuje ofiara, od złości, nawet agresji. Pojawiają się również mechanizmy obronne, jak wyparcie, jak zaprzeczenie, czy też inne mechanizmy obronne, wchodzenie w pozycji mentalności ofiary, do której mają tendencję osoby, które wcześniej były w przemocy, bądź mają niskie poczucie wartości, czy też są w ogromnym lęku i stresie. Bardzo często wycofują się wówczas, żeby ukarać sprawcę, bo nie mają takich zdolności fizycznych i emocjonalnych, żeby to zrobić. W tym procesie dezorganizacji ofiara się bardzo nieracjonalnie zachowuje i może nie budzić sympatii. W związku z tym, jeżeli ktoś nie wie, jak wygląda ten proces, może po prostu zrobić szkodę. Trzeba pamiętać o tym, że ofiara może również być w stresie pourazowym i w ogromnych emocjach, z którymi po prostu organizm sobie nie radzi. Natomiast wtórna wiktymizacja jest to powtórny proces skrzywdzenia ofiary przez osoby najczęściej bliskie bądź nieświadome, które nie mają wiedzy, czy też instytucje. I takimi popularnymi, często powtarzanymi zdaniami wtórnej wiktymizacji jest na przykład: sama się prosiła, ponieważ się źle ubiera, ma za krótką spódniczkę, czy po co chodziła nocą. Ponieważ mamy internet, ja widzę elementy wtórnej wiktymizacji poprzez brak wiedzy ludzi, brak empatii też ludzi, czy świadomości, że to może być wtórna wiktymizacja. I są to takie słowa na przykład: nie radzisz sobie z hejtem, to jest z tobą coś nie tak, nie przepracowałaś sobie czegoś, ponieważ nie umiesz sobie radzić. Nikt nie musi sobie radzić z hejtem i nie należy hejtu normalizować. To nie jest normalne, że jest hejt w internecie. I nie należy przenosić odpowiedzialności na ofiarę za to, że nie radzi sobie z hejtem. Oskarżające, oceniające zdania i potem tłumaczenie, że to jest prywatne zdanie i ocena, do której ktoś ma prawo, a jeżeli sobie z tym nie radzisz, to nie bądź w internecie, naucz się radzić z krytyką. Czyli przenoszenie odpowiedzialności za swoje słowa i swoje czyny na ofiarę. Nie dość, że została zraniona, to dodatkowo jest wiktymizowana przez to, że sobie z tym nie radzi.